Witam serdecznie na naszej prezentacji motocykla. Dzisiaj na widelcu mamy Suzuki GSF 1250 SA, czyli dużego bandita w wersji z owiewką i z ABS-em. Motocykl ma nagrzany silnik, jest świeżo po jazdach testowych. Zobaczmy sobie, jak nam tutaj to ładnie działa. A działa nam to bardzo ładnie. Ma też założony fajny układ wydechowy firmy MIF. Oczywiście jest też wkładka wyciszająca, tam gdzie jej miejsce, czyli schowana pod siedzeniem. Dobra. Przegazujmy to. 60 parę tysięcy przebiegu. Grzane manetki. Dobra. Gasimy i opowiadamy. Słuchajcie, Bandit 1250, bardzo fajny motocykl o charakterze uniwersalno-turystycznym. Troszeczkę ma takie bandyckie zapędy, bo ten silnik jest dosyć dużej pojemności i mimo niewielkiej mocy ma naprawdę bardzo silny moment obrotowy, także jeśli ktoś szuka czegoś jako tako wygodnego i z takim trochę charakterem, żeby było takie te uderzenie mocy już z wolnych obrotów, to jak najbardziej ten motocykl jest dla niego. Zobaczcie sobie, motocykl 60 tysięcy przejechane, tarcze hamulcowe, stan wzorowy, żadnych rantów. Widać, że jak ktoś odpalał, to jechał kawałek i nic się z tym nie działo. Ślady użytkowania? Tak, tu jest jakieś nadpęknięcie na 2 cm. Gdzieś na zbiorniku jakaś była skaza. Taka kropeczka tutaj, nie wiem czy widać taką mini wgniotkę w tym miejscu mniej więcej. Może jakiś kasztanik spadł, może coś, nie wiem. No coś tam jest, tak. Każdy używany motor ma zawsze jakąś tam ryskę, duperelkę, nie wiem, wgniotkę, pęknięcie, odprysk. To jest, słuchajcie, normalna rzecz w motocyklach, nie wiem, 5 już nawet letnich, a co dopiero mówić o 10 czy 15-letnich, tak? Tutaj mamy wersję K9 z pierwszą rejestracją 2010 rok. Wersję z ABS-em. I teraz słuchajcie tak, dlaczego ten motocykl kupiliśmy? Dlatego, że są to bardzo fajne motocykle. Ten motocykl miał robiony za granicą w Belgii bardzo duży serwis za kilka tysięcy złotych. W tym serwisie mamy nowe opony Michelinki, których koszt to jest około 1500 złotych. Klocki, oleje, filtry, zestaw napędowy. Generalnie no, cały przegląd silnika rzekomo tutaj był zrobiony i faktycznie po śladach widać, że było to robione, także działa nam to, słuchajcie, wszystko wzorowo. To, co myśmy zrobili jeszcze, to sprawdziliśmy przednie zawieszenie, łożysko główki ramy. Okazało się, że to łożysko w główce ramy nie jest już w stanie idealnym, więc założyliśmy nowe i wlaliśmy nowy olej do przedniego zawieszenia, chociaż ten stary tak naprawdę, nie wiem, też wyglądał jak nowy, no ale wiecie, mieliśmy to rozebrane, także żal było tego nie ruszyć. Także technicznie motocykl jest przeglądnięty dokumentnie i nie wymaga żadnych nakładów, tak? Co to znaczy przeglądnięty? Słuchajcie, no to właśnie to, co mówiłem, tak? Zawieszenie jest przejrzane, te wszystkie klocki, napędy, jakieś łożyska, nie wiem, luzy, jakieś Ładowania, wentylatory, to wszystko żeśmy sprawdzili, tak? Działa, działa tak jak należy. Każdy motocykl u nas na jazdach testowych przejeżdża 10, 20, 30 km, czasami kilkaset, jeśli jest zarejestrowany i akurat gdzieś nim jadę w trasę, także są to naprawdę motocykle sprawdzone. Motocykl jest bardzo czysty, zadbany, ładny. Tak jak widać, słuchajcie, na załączonych obrazkach, tak fajny wydeszek ma. Dobra, a teraz drugi powód, dla którego go kupiliśmy. Słuchajcie, nie wiem, czy to widać. Spójrzcie na ten motocykl. On ma założone dodatków mniej więcej za tyle, co kosztuje, czyli za kilkanaście tysięcy złotych. Powiecie, co tam za kilkanaście tysięcy, niemożliwe. Niemożliwe? No to zobaczcie, rozbieraliśmy przednie zawieszenie. Ma bebechy włożone z firmy WP. To są amortyzatory, słuchajcie, światowej klasy. Bardzo drogie. Z tyłu z pełną regulacją. Zobaczcie, tu, tam. To jest cały amortyzator tej firmy WP. Słuchajcie, taki zestaw kosztuje kilka tysięcy złotych. I to nie 2, 3, tylko tak bardziej 7, 8, 9, coś takiego. Siedzenie. Oryginalne siedzenie. Korbina. To też nie są tanie rzeczy. Wydech Miwa, wkładka wyciszająca jest. Nadkole karbonowe, ale to nie jest plastik a la karbon, tylko to jest, słuchajcie, karbon prawdziwy. Oświetlenie mamy LEDowe z tyłu, plus kierunkowskazy LEDowe. Błotniczek jest podcięty, także nam się tutaj te kółeczko tak ładnie bandycko prezentuje, tak? Bardzo fajnie to wygląda, robi wrażenie. Oświetlenie przednie również mamy LEDowe. I mamy teraz tak, LEDowe kierunkowskazy w lusterkach, plus drugie tutaj. Fajnie nam to wszystko mruga. Mamy tutaj założone też crashpady, wersja z ABS-em. Co dalej? Grzane manetki, proszę bardzo, są. Wyświetlacz biegów, proszę bardzo, jest. Kierownica Rentala z jakimiś podnośnikami NK. To wszystko, słuchajcie, jest. To jest tak jak fabrycznie zamocowane przez gumki, czyli przez tak zwane silent bloki, że nie przynosi drgań na dłonie kierowcy. A zobaczmy nam tutaj jeszcze, włączymy może awaryjki. Jak nam to fajnie mruga, widzicie? Bardzo fajnie to wygląda. No, super, mi się podoba. Ktoś to zrobił porządnie, tak jak trzeba. Tak, żeby to mrugało w takim tempie jak trzeba. Klameczki z regulacją od hamulca, od sprzęgła. Proszę bardzo, czysty motocykl. W ogóle spójrzcie na te szczegóły, jakieś, nie wiem, ograniczniki, tą półkę dolną. Myśmy akurat mieli to wszystko wyjęte, bo trzeba było to łożysko wynieść w główce.
Także mamy to wszystko przejrzane, jest to w stanie, słuchajcie, wzorowym, tak jak powinno być. Generalnie powiem tak, jeśli ktoś poszukuje takiego motocykla, czyli bardzo zadbanego Suzuki Bandita, chce mieć motocykl, którym idzie i trochę szybciej pojechać, i trochę wolniej, który ma bardzo fajny moment obrotowy, którym można, nie wiem, no powiedzmy, że dać na koło, tak, ruszyć szybko spod świateł, którą można doczepić kufry, jechać gdzieś turystycznie w Polskę, czy tam dalej w świat, to zapraszam. Mamy bardzo fajne motocykle, oferujemy transport, także dbamy o klienta tak jak trzeba. Jeśli Wam się spodobało, bardzo proszę dzwonić pod numer 606 407 608 albo wbijać do nas na stronę internetową rezmermoto.otomoto.pl. Mieścimy się w miejscowości Dolna Grupa w województwie kujawsko-pomorskim. Także zapraszam do kontaktu i zapraszam do zakupu. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej!